Jezu, jak zimno.
Dzień dobry. W ostatnim czasie dużo się u nas działo, dużo się zmieniało, dużo się odwołało, dużo się zaczęło. Według niektórych wiele się też skończyło. Dlatego pora nagrać taki krótki newsowy odcinek. Plany na ten rok były dosyć ambitne, bo zaczęliśmy od tego, że pojechaliśmy do Włoch, we włoskie Alpy, potem byliśmy w Londynie, mieliśmy wylądować na Grenlandii, po Grenlandii planowaliśmy Namibię, po Namibii wyprawę tą naszą deliczką albo do Mongolii, albo nawet dalej na Syberię na kołach. Mieliśmy kontynuować naszą podróż przez trzy Ameryki i wrócić do Stanów, potem pojechać dalej na południe do Meksyku. No ale zdarzył się koronawirus. <coughs> U, koronawirusowe kaszlnięcie. Zdarzyła się pandemia i wszystkie plany musieliśmy odwołać. Musieliśmy to odwołać, siedzieliśmy w domu, utknęliśmy w Polsce, ale też nie zmarnowaliśmy tego czasu, nie próżnowaliśmy, bo wreszcie był czas na to, żeby pokończyć różne rzeczy i różne takie rozpoczęte dawno temu projekty. I na przykład dzięki temu udało nam się skończyć książkę poradnikową o Stanach Zjednoczonych, o tym, jak zorganizować własny wyjazd do Stanów. Udało nam się pozbierać wreszcie do kupy nasze różne materiały z ostatnich dziesięciu lat o różnych ciekawych miejscach w Polsce i stworzyć z tego taki album inspiracyjny o różnych fajnych miejscach. I udało się jeszcze parę innych rzeczy skończyć. A w międzyczasie turystyka najpierw kompletnie zamarła, potem zaczęła się powoli rozkręcać i w związku z tym postanowiliśmy zacząć podróżować po Polsce. Przez pandemię nie tylko zostały zamknięte granice, ale zostały też zamknięte atrakcje turystyczne i to kompletnie wszystkie, od hoteli, jakichś parków rozrywki, muzeów, aż po nawet lasy czy parki krajobrazowe. I po tym, jak zaczęło się to wszystko otwierać, no to niestety okazało się, że po pierwsze wiele tych atrakcji bardzo bardzo ucierpiało na, na tym zamknięciu, a po drugie ludzie niezbyt chętnie jechali do tych atrakcji, bo nie byli pewni, czy już są otwarte, nie byli pewni, czy te atrakcje są bezpieczne, nie było takich pomysłów na alternatywy, gdzie pojechać, żeby nie było dużych zgromadzeń tych ludzi, żeby było bezpiecznie zwiedzać te atrakcje. I kilku naszych kolegów wpadło na taki pomysł, żeby stworzyć taką ogólnopolską akcję, w której polscy blogerzy podróżniczy będą pomagali właśnie polskiej turystyce. Zebrali szesnastu blogerów, w tym nas. Każdy z tych blogerów podróżniczych dostał jedno województwo, nam przypadło województwo dolnośląskie i w kilka tygodni każdy z nas rozpoczął podróż po tym województwie, żeby pokazać ciekawe atrakcje tego województwa, e, najczęściej zgromadzone wokół jakiegoś dużego miasta, żeby właśnie z jednej strony pokazać ludziom, gdzie można pojechać, żeby było ciekawie, żeby było z dala od tłumów i żeby było bezpiecznie, a z drugiej strony, żeby tym atrakcjom, które już się uruchomiły i które próbują e, po tej pandemii wrócić do życia, żeby im w tym pomóc i żeby pomóc polskiej turystyce właśnie odrodzić się znowu po tym wszystkim. I na naszym kanale od najbliższej soboty będziecie mogli oglądać właśnie materiały z tej naszej podróży po Dolnym Śląsku. Co sobotę o godzinie dziewiętnastej będzie się pojawiał kolejny odcinek i będzie dużo fajnych, takich nietypowych miejsc, których wcześniej sami nie znaliśmy. Także polecamy, żeby, żeby obejrzeć. A jeżeli jesteście ciekawi innych województw, to zapraszam na stronę w w w kropka podróżuj do tutaj kropka p l i tam znajdziecie informacje o wszystkich blogerach i będą też linki do wszystkich materiałów z innych województw. Normalnie program kulinarny możemy gotować tutaj.
To... A, no mleka w sumie może być za mało. No, może dolać.
Tak Ola przygotowuje owoce, które mają być dodatkiem do owsianki. A owsiankę chyba po prostu w osobnych miskach zjemy i będziemy przegryzać tymi owocami. No dawaj, ładuj.
No co jak na bogato. Ty to jak nam nakroisz, to zawsze jest taka bida. Potem tacy jesteśmy głodni. No a ja zobacz, jak nam umiem zrobić.
O, menisk wypukły.
Jak deser. Jak lody. Z bitą śmietaną.
Jeszcze z takich e, istotnych dla nas newsów i rzeczy, które wydarzyły się w ostatnich tygodniach czy nawet miesiącach, no to być może o tym słyszeliście, być może nie, ale e, autobus z Into the Wild, magiczny autobus, opuścił alaskańską dzicz. To jest e, autobus, który bardzo wpłynął na nasze życie, bo film Into the Wild opowiada prawdziwą historię amerykańskiego autostopowicza, który zamieszkał w alaskańskiej dziczy i zamieszkał właśnie w takim starym autobusie. I ten autobus stał się takim symbolem, stał się celem pielgrzymek, można by powiedzieć nawet ludzi, którzy dzięki historii Aleksandra Supertrampa zmienili swoje życie. No, my zaczęliśmy projekt busem przez świat z powodu tego filmu i spokojnie mogę powiedzieć, że gdyby nie ten film, to pewnie busem przez świat by w takiej formie i w takim czasie nie powstało. I nawet rozpoczynając naszą wyprawę przez trzy Ameryki, postanowiliśmy, że rozpoczniemy ją symbolicznie od dotarcia do tego autobusu i od odwiedzenia tego autobusu. I ten autobus znajduje się w środku dziczy na Alasce, trzydzieści kilometrów, ponad trzydzieści od najbliższej drogi. I żeby się tam dostać, trzeba przejść bardzo trudny szlak, przekroczyć kilka rzek, w tym, jedyny, w tym jedyną bardzo szeroką, bardzo trudną rzekę, która niestety jest na tyle trudna, że uśmierciła kilka osób. Jedną w dwa tysiące dziesiątym roku, jedną dwa lata po nas. I w związku z tym władze Alaski postanowiły, słusznie, niesłusznie, no nie mi to oceniać, ale postanowiły usunąć ten autobus, żeby już nikt w tamto miejsce nie chodził i żeby oni nie musieli tych osób ratować, czy tych zwłok potem stamtąd sprowadzać. I specjalny, olbrzymi wojskowy helikopter przyleciał tam, wycięto dziury w dachu tego autobusu, podpięto liny i zabrano go stamtąd, gdzie? Nie wiadomo. Nie podali, powiedzieli tylko, że jest to tajna lokalizacja i co dalej z tym autobusem będzie, czy on będzie zamknięty w strefie pięćdziesiąt jeden, czy on będzie e, przerobiony na żyletki, czy trafi do jakiegoś muzeum, tego nie wiemy. Mamy nadzieję, że jednak będzie to muzeum i że będzie dostępny. E, ja mam tylko takie wątpliwości, czy, czy to było potrzebne i czy to rozwiąże problem, bo wydaje mi się, że dla wielu osób faktycznie ten autobus był takim symbolem, ale bardziej chodziło też o to miejsce. I myślę, że nawet pomimo tego, że autobusu tam nie ma, to ludzie i tak mogą próbować tam chodzić i mogą próbować po prostu dotrzeć do tego miejsca, w którym żył Aleksander Supertramp, nawet jeżeli to będzie tylko pusty plac pośrodku drzew. A podejrzewam, że za ułamek tej kwoty, która została wydana na lot takiego helikoptera, bo to były dziesiątki tysięcy dolarów, można było wybudować, tak jak na innych szlakach górskich się buduje, jakiś prosty most. I już by wszyscy bez problemu tam docierali. Ale może, może to nie było wcale takie proste i wcale takie tanie. W każdym razie tego autobusu już nie ma i można powiedzieć, że skończyła się jakaś taka symboliczna era i no i wielki, wielki symbol dla nas, bardzo istotne miejsce po prostu przestało istnieć. No i na koniec najważniejszy news, który najpierw w ramach takiego zwiastunu zobrazuję Wam za pomocą kubków.
No więc nasza szuflada powiększyła się o jeden nowy mały kubeczek, a nasza rodzina już za kilka tygodni powiększy się o trzeciego busa. I już dawaliśmy o tym znać na Instagramie czy na Facebooku i kilka osób już napisało, że no to pojeździli busem przez świat i że się skończyło. I to nie pierwszy raz, jak już coś się u nas kończy, bo to już chyba z czterdziesty raz, jak ktoś nam pisze, że busem przez świat się skończyło, bo busem przez świat się skończyło już zaraz po pierwszej wyprawie, busem przez świat się skończyło, kiedy zaczęliśmy zabierać ze sobą innych ludzi z internetu, potem kiedy przestaliśmy zabierać ludzi z internetu, potem się skończyło, kiedy z Volkswagena przesiedliśmy się do Forda, następnie się skończyło, kiedy z Forda przesiedliśmy się do Deliki z napędem na cztery koła, skończyło się też, kiedy zamiast ośmiu dolarów zaczęliśmy wydawać szesnaście dolarów, także kończyliśmy się wielokrotnie, kończymy się po raz kolejny, ale z doświadczenia już wiemy, że te wszystkie końce to tak naprawdę po prostu nowe początki i że przed nami zupełnie inny rozdział, bo to na pewno nie będzie już to samo. Ale życie nigdy nie jest takie samo i każda kolejna rzecz w życiu powoduje, że to życie wchodzi w nowy etap i się zmienia, jest zupełnie inaczej. Ale to, że jest inaczej, nie znaczy wcale, że jest gorzej. Zazwyczaj jest inaczej. Jest fajniej. Także nie planujemy wstawiać busa do garażu, tylko planujemy zacząć podróżować inaczej, we trójkę. Z takim kubaskiem dodatkowym. No, to do zobaczenia w sobotę o dziewiętnastej.